Hej, witam serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na filmik na temat szamponu i odżywki z firmy Planeta Organica. Hej, witam serdecznie, chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o szamponie i odżywce z firmy Planeta Organica z serii Africa z odżywczym olejkiem z mango. Do wszystkich rodzajów włosów, ale są to produkty nawilżające, więc na plus. Oba produkty zakupiłam na stronie trini kropka p l. Tam są dostępne i możecie je kupić w cenie trzynastu złotych pięćdziesięciu pięciu groszy za dwieście pięćdziesiąt mililitrów produktu. Cena jest bardzo niska w stosunku do jakości i pojemności, więc warto przyjrzeć się dokładniej tym produktom. Planeta, z Planetą Organiką ja już styczność miałam, z serią Africa też miałam e, taką oto styczność. E, kiedyś miałam odżywkę z serii właśnie Africa, ale z olejkiem z awokado. I byłam mega zadowolona z tego produktu. On pięknie pachniał, pięknie się włosy po nim zachowywały, dlatego sięgnęłam po produkty jeszcze raz z tej samej serii i z tej samej firmy, ale z olejkiem z mango. Dlaczego z mango? Ten z awokado pachniał bardzo owocowo, teraz powiem, że owocowo, ale wcześniej pachniał dla mnie mangiem. Zastanawiałam się, skoro awokado pachnie jak mango, to ciekawe jak mango pachnie. No i mango pachnie jak mango, a awokado pachniało takimi owocami tropikalnymi. Ale przejdźmy do olejku z mango. Yy, opowiem Wam najpierw o szamponie. Szampon dwieście pięćdziesiąt mililitrów, jak mówiłam, trzynaście pięćdziesiąt pięć na stronie trini kropka p l. Jest to szampon do wszystkich rodzajów włosów, nawilżający, z organicznym olejkiem z mango w ilości dziesięć procent. Jest to produkt bogaty w witaminy, który aktywnie działa na włosy, na strukturę włosa, wzmacnia je. Są one później lśniące, błyszczące i nawilżone i takie mięciutkie, słuchajcie. Są piękne, po prostu piękne są włosy po tym. Ja jestem zachwycona, moje włosy są szybko przetłuszczające się i zawsze musiałam je przynajmniej trzy cztery razy w tygodniu myć, a po używaniu tych produktów mogę raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, więc jestem mega zachwycona. Włosy są nawilżone, końcówki nie rozwalają się tak mocno, są dopieszczone, nawilżone, więc nie mam problemu z jakimiś odstającymi strasznymi końcówkami. Włosy są lśniące, piękne, takie, powiem szczerze, że nawet push up. Szampon ma konsystencję bardzo oleistą, zaraz Wam pokażę. I kolor taki przezroczysto, można powiedzieć, mleczny. Nie zobaczycie, bo to widać kolor skóry, ale jest taki przezroczysty, mleczny. Pachnie świeżym, dopiero co wyciśniętym sokiem z mango, bym powiedziała. Jest wolny od parabenów, wolny od silikonów, dość słabo się pieni, tak można powiedzieć średnio się pieni, ale to nie jest problem, można fajnie wyprać włosy, więc polecam. Włosy naprawdę dostają taki zastrzyk witaminy, Dostają zastrzyk tego olejka z mango i są takie już fajne, takie jędrne. Do tego, aby całość była w komplecie i, i, i uzupełnić, zakupiłam też odżywkę z mango. Też do wszystkich rodzajów włosów, też nawilżającą, też z organicznym olejkiem z mango, ale dwanaście procent już tamtego olejku jest. Regeneruje włosy, uspokaja skórę włosów, nawilża, powoduje, że włosy stają się lśniące, mięciutkie, naprawdę nie, pięknie się rozczesują, nie plączą się, no są super. Ja zauważyłam efekt nawet właśnie taki push-up, że jest ich więcej, są nawilżone i lekkie. No super, wszystko jest cacy. Polecam, warto, warto, warto spróbować. Pojemniki są plastikowe, takie prostokątne, bardzo ładnie, fajnie wyglądają. Szampon bardzo fajnie się wydostaje z tego pojemnika, jednak odżywkę, powiem szczerze, że zawsze mam problem wyciągnąć odżywkę z tego pojemniku, bo jest to dość twardy pojemnik, ciężko go nacisnąć, żeby coś wyszło z niego, a odżywka jest w kolorze białym i dość gęstym, więc ja robię tak, że po prostu przekładam sobie tą odżywkę do jakiegoś innego pojemnika. Ale pojemniki są super, bardzo mi się podobają i szampon bardzo ładnie się prezentuje w łazience, więc nawet przez to warto <laughs> zakupić. Produkty są naprawdę wyśmienite. Ja sięgnę na pewno po inne produkty z tej serii, czyli z serii Africa z firmy Planeta Organica. Widziałam, że jeszcze jest z Shea. Ciekawe, jak się będzie zachowywać na moich włosach, bo z awokado, jak mówiłam wcześniej, i z mango jestem mega zadowolona. I powiem Wam szczerze, że jeszcze nie trafiłam na żadnego bubla, jeśli chodzi o firmę Planeta Organica, tak więc polecam Wam, warto spróbować, naprawdę oba produkty pięknie nawilżają, pięknie pielęgnują nasze włosy. I te włosy są mięciutkie, lśniące i pełne wigoru, więc warto spróbować, przetestować te produkty. Dajcie znać, czy mieliście styczność, czy też tak jak ja bardzo polubiliście te produkty, bo ja zakochałam się, nie potrafię wyobrazić sobie świata bez tych produktów teraz i nie wyobrażam sobie, jakbym mogła myć włosy, nie używając właśnie tych produktów. Dajcie znać, zapraszam Was na bloga, na Facebooka i na Twittera. Napiszcie mi w komentarzu oczywiście, czy mieliście styczność. Warto spróbować. Zapraszam Was na stronę trini kropka p l. Tam jest do wyboru, do koloru produktów z firmy Planeta Organica z serii Africa. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia niebawem. Pa!